5, 4, 3, 2, 1, poszło.
O kur...
Jest!
Czy to jest na pewno z platformy YouTube?
Sorry, Twitch Administration.
Dewik, czemu ty do mnie dzwonisz?
Ja zapisałem.
Dzwonisz do mnie, Dev.
Co?
Dev do mnie dzwoni, no bez kitu. Ja ci wysłałem SMS-a, patrzcie, mam, Dev dzwoni do mnie, normalnie. Chyba że to już stary twój numer jakiś zmieniałeś?
Nie, ja do ciebie nie dzwonię, stary, przecież ja mam telefon w ręce.
Ale...
To masz stary numer Deva, jak ktoś odzwania po prostu.
SMS-a, że nagrywki są i ty wtedy odpisałeś na Messengerze. Dostałeś tego SMS-a?
Nie. Stary, do jakiegoś randoma dzwonisz,
To ja mam swój stary numer.
Kamyk do randoma napisał za to, że nagrywki są.
A jaki ty masz numer? Podaj głośno, podam na odcinku.
<laughs> Czekaj, już ci mówię.
A tam jakaś Genowefa. Halo? Przecież to jest chłopie mój stary.
A ja tam SMS-a napisałem, że nagrywki.
Chłop do mojego ojca SMS-y wysyłam, to nieźle, nie? O nagrywkach, a ojciec musi nagrywki, chłopie.
Ej, nagramy tutaj coś, nagramy, co? Co masz nagrane dobrego tam, co na dzisiaj?
Eksplozji.
No i
Czemu mojemu pojazdowi grozi eksplozja nagle?
Bo jesteś ostatni.
A zostały tylko dwie osoby?
Tak.
A no to nie, no Kamiński, ja cię nie dogonię, ty jesteś gdzieś tam za Siedmiogrodem, to nie.
Ale Kamyk, może dojedziesz do końca mety?
Znaczy, moją jedyną szansą jest teraz to, że Kamyk po prostu się gdzieś się zesra.
Dev, jak się na ręcznym śmiga, powiedz mi.
Odpalasz odpowiedni film, jazda.
<laughs>
Chyba on, ale nie jestem pewny.
No okej, mamy odpowiedź Kozy.
Ja pieprzę, najgorsze jest to, że ja wiem, że było dwóch i zapomniałem jak się ten pierwszy, bo mi się co chwilę tablica wyświetla, jak on się nazywał?
Jan Paweł II.
Dobra, cicho, nie rób mi chłopie, nie blenduj mi w głowie teraz.
Jak dwóch było? Znaczy,
No masz Jeremy Sochan i ten drugi, nie?
no, Sochan.
I ten drugiego, zapomniał tego drugiego.
Zapomniałeś tego drugiego!
Tak.
Komuś telefon dzwoni, ale to nie wiem, o, to
Przepraszam, żono, nagrywam film. Czekaj, dzwonię do niej, to jest moje koło wsparcia.
<laughs> Dobrze, zadzwoń! Czekamy, telefon do przyjaciela. <laughs> Zobaczymy, co odpowie.
Czy wiesz, kto był pierwszym Polakiem w NBA? No, bo potrzebuję wiedzieć, a nie wiem.
A po co ci to?
No bo mam takie pytanie.
Gdzie?
No w quizie. Kto?
Cezary Trybański.
Tak jest!
Jest!
Co? Oczywiście, że tak!
Nie, żartujesz sobie teraz!
Niemożliwe!
Żartujesz sobie, przysięgam. Przysięgam, żartujesz.
Cezary Trybański, tak!
No tak, to jest dobra odpowiedź, ty!
To jest dobra odpowiedź.
Co to się wydarzyło?
Co jest pięć?
Co jest grane w tym momencie?
Ale jest niesamowite, jeden telefon kończy udział Deva w quizach. Jakby to będzie zastępstwo za każdym razem teraz.
Dewik, spadłeś właśnie na czwarte miejsce w quizie, który ma trzy osoby, nie? Ja nie wiem, czy...
Ja myślałem, stary, że ty jaja zrobisz, że dzwonisz.
Zdaję sobie sprawę, co się wydarzyło. Ty.
Co jest pięć, ej? No tego się nie spodziewałem.
Jcob w jakim jest szoku w ogóle.
Ej, w tym momencie, stary, jest mi smutno, kurwa, jestem ignorantem. Ile ja tu przeklinam w tym odcinku w ogóle? Przepraszam, panie montażysto, za przekleństwo, ale normalnie jestem zszokowany.
Był Cezary Trybański, był też Lampę na pewno. przed Gortatem i chyba już potem był Gortat dopiero.
Tak, tak.
I potem jest Jeremy Sochan.
No, panowie, czyli tutaj...
Skaczemy.
Ej, nie, ja sobie muszę odciszyć tę muzykę, bo jakoś smutno się gra w te Fall Guys.
Tak, to +1, nie? To tak samo.
W sensie, chyba czuję się jakby...
Jak bez muzyki gram od zawsze.
Stary, no to ja się nie dziwię, że ty jesteś chyba taki smutny na co dzień, naprawdę.
I taki słaby. O, tu jeszcze owocki spadają gdzieś z boku, uważajcie.
O, wow, faktycznie, no.
Stary, zabrałeś mi radość z grania w Fall Guys. Ej, wyciszcie sobie muzykę.
Muzykę sobie wyłączcie tylko w Fall Guysach.
Będzie dobrze.
Ała! Truskawka.
Była borówka i truskawka, no.
Jakby...
Jaki stokowy napis?
No bo...
No ten na początku.
Ten na początku, ale uważam, że był tak dobry, że chciałem zobaczyć, w którym kierunku to pójdzie.
Dobra.
Strażak na parkingu.
Aha! Jezus Maria, ja to dostałem.
O ja pierdzielę, nie. A to dobrze narysowałeś.
O kurde, ty.
Jezu, oui, oui.
A, no.
Yeah.
Się zlało Marsylię.
Nie
Jaka metafora!
Ale to skręciło źle. W ligę.
Ligę.
No bo ja
Ale PSG zlało Marsylię.
W ligę.
Panowie, czas na rundę bonusową. Wymień jak najwięcej członków ekipy Fantasy w historii.
8.
9.
<laughs> Zatem tu chyba nie ma co się już dalej licytować.
Czekaj, bo tak powiedziałem, ale nie jestem pewny.
Tutaj już,
Dobra, no.
Dewik, ty pasujesz, czy wymienisz 10?
nie przeskoczymy dalej przecież, nie?
3, 2, 1, start, poszło!
No to nasza szóstka: Kamyk, Lachu, DEV, Koza, Jcob, N3jxiom, Wojciech, Adziok. No i to jest problem teraz, nie? Bo nie ma więcej.
14 sekund.
Jezus Maria.
Nie wierzę w to, nie wierzę w to.
Ja też nie wierzę.
Nie wierzę w to.
+1.
Koniec czasu!
Wibę, Wibę!
Wibę!
Ja pierdzielę, ja myślałem, że ty jaja robisz, serio?
Zapomniałem o Wibę zupełnie.
Nie.
Zapomniałem o Wibę, zupełnie, przysięgam.
Nie miałem innej, Jcob, już cię zostawiam w spokoju, już cię ubiłem, ja już mam satysfakcję.
No, spokojnie, ja sobie zrobię swoją.
Dewik, ja żartowałem z tym paktem oczywiście, wiesz?
Okej, zobaczymy. Jak to się potoczy dalej. Fajne karty rozdało teraz, więc...
A, czyli los nie chce z tobą grać w pokera.
Na mocy pakt. Dla kogo to poszło teraz +2?
Dla ciebie, czyli Kuba ma plus dwójkę. O właśnie.
Aj, aj, aj.
Trochę kart się przyda, Dewik.
Okej, karty nawet w sumie takie dość ciekawe mi porozdawało z tego, co widzę.
Ciekawe powiadasz, no to atakuj na X-ma, śmiało.
Wyśmienicie, proponuję zmianę kierunku gry.
Proszę.
O!
O nie.
No ale przecież to jest bez sensu, bo ja wiadomo, że on to na koniec zostawi, więc...
Co tam było mówione o tym? Blokowaniu?
Fajnie. O, pa, jaki jest odważny.
Dewik ma teraz karabiny naładowane.
Jest teraz...
Ja trzymam sojusz z Bolesławcem.
Jest mocno.
<laughs>
Stary, jak Bolesławiec ci atakował przecież.
Podtrzymaj sobie.
w tamtej gierce i to dość tak mocno.
Bolesławiec w żadnym wypadku, Bolesławiec po prostu przerzucał pociski.
Jak ty 2 albo 3 razy plus 4 dodawałeś.
Nie, ale to było po konsultacji, czy ma czym odbić. Czasami niestety musisz strzelić swojego przyjaciela.
No dobra.
Przekonał się, No dobrze, niech będzie ta zielona.
No dobra, przekonał.
No i w pizdu. Blokujemy.
Nie, no co? Ja nie mogę z nimi grać. Oni widzowie się na mnie...
Wyśmienicie.
Będzie uno? Będzie uno.
Jest i ono.
Ostatnie pytanie. Jaką aplikację najczęściej używa wasza żona na telefonie?
O kurde, czekaj, Oj, a to można zweryfikować.
Oj, to nie jest...
Jak Mówią głupoty.
no właśnie. <laughs>
Ja napiszę, że...
Czekaj, czekaj, już piszę.
ale
Nie, to jest niemożliwe, żeby... Nie jest...
<laughs> Nie, to
Ale panowie, tak na logikę, to jest niemożliwe, żeby coś miało więcej niż Messenger.
No właśnie, też mi się wydaje, że...
właśnie, No to... tak, To się zgadzam się z
Nie da się.
Ale to możesz nam tylko podpowiedzieć, czy to jest bardziej indywidualne, czy bardziej ogólne właśnie?
Lachem. Czy chodzi o taką aplikację, czy coś, co używasz na co dzień?
Które według nich one używają najczęściej, może tak. Które według nich one używają najczęściej, no.
No bo nie jest to możliwe,
Jest tych
Dobra, to ja wątpię, żeby Kasia na to spojrzała tak pragmatycznie, więc moim zdaniem da to.
żeby Czyli ja na 100% jestem przekonany, że to jest Messenger, no bo jak piszesz z kimś, to musi tak być.
No ja zrobię tak jak Koza, nie podejdę do tego jako Messenger, nie?
No,
Ja też tak spróbuję.
Okej, no to czekamy na odpowiedzi jeszcze.
Ale umówmy się, że wszędzie byłby Messenger.
I nie Safari jako przeglądarka.
Okej, tak. Nie ma Safari, nikt z was nie ma odpowiedzi Safari, to mogę wam podpowiedzieć.
Ale Messenger w takim razie jest gdzieś. Ktoś ma Messenger.
Dobra, no nie, dobra, ja daję po prostu.
Dobra, ja napiszę tak.
A ja daję tak.
Więc tak, jedziemy po kolei. Lachu, Instagram, to się zgadza.
O, widzisz, wiedziałem, że nie powiem Messenger.
Koza.
A sprawdzę, napiszę.
Jeżeli chodzi, Koza, o ciebie, Kasia napisała, że jest to BookBeat. Na wyjasie napisała do zaliczenia, jeżeli powie coś o audiobookach, chociaż Kajtek pewnie powie, że Instagram.
<laughs> Mina.
I <laughs> nic z tego nie było prawidłowe.
To czemu ja co wieczór muszę oglądać te polajkowane TikToki? <laughs> Czemu? Czemu? Czemu?
Koza, czekaj, już nie musisz.
No właśnie, już nie musisz.
<laughs> Jcob napisał Instagram i to też się zgadza, a Dewik co napisał?
Ja napisałem YouTube.
I też jest to Instagram, więc...
I też jest to Instagram.
Przecież to jest pic na wodę! Maksiu, jak zawsze jak się nudzi, to Daria puszcza muzykę, a jak Maksiu śpi, to ona ogląda po prostu jakieś, nie wiem, twoje 5 minut, albo jakąś pachulską, czy jakieś inne pierdoły, więc to jest pic na wodę, fotomontaż.
No ale... N3jxiom, jak się tam bawisz na bramce, jak ci idzie?
Zajebiście.
Ja bym podsumował, że tak jak jest skrótem nazw drużyn, jest fan.
Ja też bym właśnie proponował U tam dodać.
Ale chcę powiedzieć, że to znaczy, że jesteśmy naprawdę dobrym zespołem, skoro nasz bramkarz nie ma nic do roboty, nie?
Dokładnie.
Tak,
Też tak można to analizować.
Ja też nie mam nic do roboty.
<laughs> To już nie wiem, czy tak dobrze.
Też sobie biegam.
Zorla?
O,
O,
Jezus, jak Jak boli!
jebnę mu, daj, odejdź, jebnę mu, pierdolnę mu, daj.
Nie dotykaj mnie, tlenu mi daj, boli!
Jeszcze chwilę poleż, jeszcze chwilę poleż, jeszcze chwilę poleż.
Dobrze,
Czerwona, czerwona, czerwona.
Panowie, put your body on the line!
Jeszcze złapałem!
Na czas grają chłopaki.
Cicho.
Kamyk wygra, ty! Kamyk wygra!
Jestem szósty.
Wyjazd!
No i ten, Jcob jest pierwszy.
Jakimś cudem wróciłem z szóstego miejsca na trzecie, nie wiem, co byście tam zrobili.
Dobra, zatrzymaj go tam, pięknie!
Nic nie zrobiłem, po prostu Lachu stwierdził, że zmarnuje moją życiową szansę na sukces.
Co za fartol!
Co za
Fartol, co to za słowo w ogóle?
To jest największa obelga, jakiej używają w Cieszynie.
Oj, moja ulubiona fura!
Co jest?
Ta fura oddaje fest!
Przestań mi dupę podnosić.
That's what she said!
Przestań, bo... Kogo ja tak wywaliłem?
My jedziemy.
Jestem strażakiem sam.
Back. Tutaj chyba można sikać w ogóle z tego.
Sikam szampan.
Nie, nie działa.
Nie, fura wybuchła!
Nie, przestań mi rodzinę prześladować!
Jak bieg! Ej, znowu te tiry!
Co tu się dzieje?
Znowu, ej, zajebista mapa!
Niemożliwe.
Jestem ostatni!
Ej, panowie, to są chyba jedyne wyścigi, w których mamy szansę, bo się nie Gotowiec?
Czy mam zabrać gotowca? Czy mam zabrać gotowca?
Ja bym brał gotowca.
Ja bym wziął.
Ja bym, jeżeli Zuza nas teraz oszuka,
Ja też bym wziął, no.
Zuza całe życie
to znaczy, że...
No nie, no.
czekała na ten moment, żeby ci dać tego gotowca, stary.
Moją odpowiedzią byłoby gady, ale jeżeli mówicie, żebym zabrał gotowca, to biorę gotowca. Ale bym gady odpowiedział.
Jeżeli Zuza nas teraz oszuka, to już nigdy w życiu nie możemy zaufać nikomu, a zwłaszcza piątoklasiście. Dajemy gotowca?
Tak.
Już nawet piątok...
Tak.
To jeżeli oni nie będą nawet mądrzejsi od...
Jezus Maria,
Co?
Co?
tempa babo!
Czemu? Czemu?
<laughs>
Wiecie, co jest najlepsze? Zuza cały czas jest w piątej klasie pewnie. Ona tam siedzi do dziś.
Ej, ale to jest bez sensu przecież. Przecież ona jest...
Co to jest za absurd?
Ej, teraz nawet nie miałeś podpowiedzi, czyli najprawdopodobniej to jest, znaczy jej odpowiedź, gotowiec, myślałem, że to jest to, że ona ci daje po prostu odpowiedź, która jest na pewno prawidłowa.
No nic, Zuza nas porobiła. FC Barcelona i numery 4, 5, 8, 19, 30.
A gdzie dziewiątka?
No właśnie, gdzie 9? To jest jedyny punkt, jaki mógłbym zdobyć w tym momencie. Pierwszy ktoś skończy, to wtedy zacznie się czas odliczać pewnie, nie?
Prawdopodobnie tak.
Ale to nie komunikujemy się przed...
No nie, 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 nie.
Nie no, ale no możemy... Kamiński, cicho bądź mi tutaj. Ale dobra, ja mam już ten...
Ja mam problem z państwem.
Co ty
Dobra, nie wiem, czy to się tak pisze.
Ja pierdzielę, ale ciężarki.
Oj, to nie jest Francuz.
Ja pierdzielę.
Jezus Maria, ale to jest ciężkie, ty.
Piłkarz z Francji na chy?
Kurde, też mam problem z tym.
Dobra, może ma obywatelstwo. Znaczy wiem, że nie jest Francuzem. Dobra, stop.
Nie!
Stop!
Nie zdążyłem!
Co?
Ej, no czemu stop?
Nie zdążyłem!
Coś ty zrobił?
Co jest? Jak stop?
No bo osoba, która wypełni jako pierwsza, daje stop wtedy.
No wszyscy...
I teraz musimy to wszystko akceptować.
No dobra.
Osoba, youtuber na H.
Kto wypełnił pierwszy wszystko?
Chyba Koza.
Koza i stop, no.
Koza, bo mówi, że stop.
YouTuber na H, Kojot nie dał.
Co? To na końcu Gul! Gul, proszę się wytłumaczyć!
No ja jestem gulem. No dobra, zaczynamy od youtubera. Ja nie dałem youtubera.
Słuchajcie, myślę, że YouTuberów wszystkich możemy zaakceptować.
Ej, co? Gul! Co to jest gul? Gul! Gul to jest frajer! Ale...
Gareth Bale w swojej karierze strzelił łącznie ponad 200 bramek. Prawda czy fałsz?
Powiedzieć wam ciekawostkę o Garecie Bale'u. Pierwszy sezon bez trofeum Garetha Bale'a po odejściu do Tottenhamu to był sezon, w którym został wypożyczony do Tottenhamu.
<laughs>
Piękne, piękne. Ostatnio widziałem, chwyciło mnie za serce.
Jego też. Nie. O nie!
Ja no przecież ja pierdolę. Kurwa, dobrą stronę, gałeczka, wszystko elegancko, a ten chłop se wrzuca
to ty tego gola strzeliłeś moim zdaniem.
Ojej.
Ja myślałem, że oni mają słabego bramkarza, ale cofam to, co powiedziałem.
Powiedział trener, <laughs> grając z Manchesterem United. Koza, spróbuj ty, spróbuj.
Tam bramkarzowi się pomylić.
Co jest? Gol!
Pięknie, mówiłem, że spróbuj.
Brawo drużyna. Dobrze.
Ale wsadził!
Tchnąłem w niego
Myślę, że większa zasługa jest jednak po stronie bramkarza przy tym golu niż moja.
Nie, dobry to był pomysł, dobry to był pomysł.
Co to za kopanina?
Młyn, nie?
Kurde, oni też się tak w tej obronie.
Oj, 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 oj.
No oni tutaj...
Ładnie.
Patrz, ile ma miejsca, ile... Druga strona.
No!
Co tu się odwaliło teraz?
Stary, ja... Masz szczęście, że ja tam byłem, naprawdę.
Ale ja to chciałem zgrać, bo to by nie weszło przecież z takiego kąta.
Jak by nie weszło, co ty?
Pierdolisz.
No to ci mówię, chłopie, no chciałem zgrać do ciebie.
Jak można wpaść na pomysł, żeby zgrać w tej sytuacji?
Normalnie, chłopie, można, wpadła z tego bramka, no.
Wpadła z tego bramka, wyczarował, ty.
Ale nie wiemy, jakie są pozostałe kategorie.
Nie wiecie właśnie, to jest właśnie zagadka, że nie wiecie, jaka
No nie wiemy. Kategoria złota piłka.
Będzie, na pewno będzie piłka nożna.
I na pewno, a na pewno będzie jakieś tu pytanie o Taco Hemingwaya, jakieś takie.
Dobra, chuj, ja podwajam.
ja się nie
Oho.
Dobra, chuj, N3jxiom podwaja.
Ten jeden ziomal w kolejce, ten jeden ziomal w kolejce w McDrive'ie.
To był dobry żart. Pierwsze pytanie. Która artystka jest aktualnie najczęściej nagradzana w historii Grammy?
Ej, to wiem akurat chyba.
3, 2, 1, pokazujemy.
Czy to jest ona?
Mi się wydaje, że chodziło po prostu Taylor Swift.
Coś czuję, że N3jxiom ma punkt, a nam...
A Dewik, co tam masz napisane?
Taylor Swift. Znaczy Swift.
4 razy Taylor Swift, raz Beyoncé i to N3jxiom ma rację. Beyoncé.
Ja wiedziałem, że tak będzie.
Ja w ogóle...
Serio? Na podwójnych punktach jeszcze.
Jeszcze na podwójnych punktach odskakuje na 7. Jaki jest najstarszy zarejestrowany sport wodny? Jaki jest najstarszy zarejestrowany sport wodny?
Dobra, to...
Nie wiem, może pływanie.
No. <laughs> Jak jest coś starszego niż topienie może być, czekaj jeszcze.
Co tam jest napisane, Dawid?
Wędkowanie.
O, Jcob, tak jak ja widzę.
Skok do wody, skok do wody.
Koszykówka wodna.
Koszykówka wodna.
Jest coś takiego w ogóle jak koszykówka wodna?
Nie ma. Najstarszym sportem wodnym jest nurkowanie.
Nurkowałem.
Czyli z tym topieniem się to tak.
Kto to kiedy, P, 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 kto to kiedy zarejestrował?
To ludzie zarejestrowali kiedyś.
Aha.
To jest dobra para. Kamyk i Dev to jest naprawdę dobra para.
Na miejsca, gotowi, start!
Dawaj, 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 dawaj!
Ale równo idą. Kamyk, Kamyk, ale nie dużo, tak pół metra, stary.
Ostatnia para jest już znana bez losowania. Jakub Jcob Weber kontra Łódzki Terminator. Do startu!
Koza.
Start!
Oj! Chodź, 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 chodź.
Cozy Brian!
Ja chcę nałożyć presję. Ten gościu 20 lat grał w kosza. Nie, ile grałeś? Tak serio.
Nie, ja nie żyję tyle co ty.
Ile grałeś w kosza?
Bardzo krótko.
Ale grałeś jak Widać ten nadgarstek.
Z kolegą na boisku byłem. Najpierw.
Nie!
Przejście.
Dawaj jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Siedzi! Aj, aj, aj.
Daj, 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 daj.
Siedzi!
Dalej, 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 dalej.
Za ciosem! Za ciosem!
Oj, oj.
Siedzi! Nope. Ja pierdzielę!
Ty się tu nie rozgość.
Dobrze, widzowie.
Wiesz, jak coś, to teraz będzie to wyglądało tak, że jak wrócisz na trening, to powiesz Hello Martin, play the ball like this. I to będzie wtedy, będzie shot po prostu z tego, co za chwilę teraz poleci.
Kuba! Kuba, nikt tak ci nie poda, jak ja ci podam, no. Ja cię przepraszam, ale to zawsze tak z nim.
Ja.
Ale macie więcej przestrzeni. Dobra.
Ej, wbrew pozorom mam wrażenie,
Sprowokował mnie.
Dołożył.
Come on! Kuba, jakbyś chciał, to Martinowi wyślemy zdjęcie Deva z podpisem, nie? Jakby.
Wasze zdrowie tym razem.
Za 10. edycję, która bez wątpienia przejdzie do historii.
Salut,
Przeszła do historii.
The most important thing in life was always family.
Ja mogę?
Wszystko.
Dobra, pijemy.
Fantasy pomaga. Zdrowie. Za IRL, czapki z głów, jakby ja poproszę o salwę serc dla Deva i tak dalej, bo naprawdę.
Tak jest,
No, Dewik top.
Brawa dla to było.
Ej, o nie!
Nie!
Ja mówię od godziny, że mam oko chore. Ale ja tak samo Chciałbym tutaj podziękować po raz kolejny właścicielowi tego plecaka, Pajalog.
słodko!
Daniel, dziękujemy za to, bo to nam naprawdę zrobiło totalnie content dla widzów.
Daniel, Twoje zdrowie, Daniel.
Szkoda, że się zgubił, ale no co.
Daniel, Patryk, Paja, zdrówka, naprawdę nam to absolutnie zrobił content.
Słuchajcie, ode mnie na koniec, nie mam pojęcia, jak przebijemy tą edycję.
To się nie da przebić, moim zdaniem.
Jak to zrobimy, nie wiem, ale widzimy się za rok, tego jestem pewien. Także...
Dokładnie, uwaga. Dziękujemy bardzo, dziękujemy bardzo. 3, 2, 1, do zobaczenia!
Siema.
Twitter rządzi!
<laughs>